Cześć, witam serdecznie. Przed chwilą na kanale Weganika opublikowałam być może kontrowersyjny, a być może wcale nie będzie budził żadnych kontrowersji filmik, w którym zasugerowałam, że być może weganie powinni uczyć się strategii raczej od grup religijnych niż od ruchów sprawiedliwości społecznej, co czynimy do tej pory. Opieramy się na sukcesach feministek, ruchu abolicjonistycznego dotyczącego wyzwolenia niewolników. Wzorujemy się na różnych ruchach dotyczących praw ludzi, praw człowieka. Podczas gdy nie zupełnie należymy do tej kategorii, ponieważ w walce o prawa człowieka na ogół ludzie walczą o swoje własne interesy. Wcale nie o jakieś zasady etyczne, jakąś sprawiedliwość totalną dla wszystkich, tak jak to jest w przypadku sprawiedliwości dla zwierząt. My nie walczymy o sprawiedliwość dla nas, nie walczymy o własne korzyści, tak jak działo się i dzieje się to w przypadku ruchów dotyczących praw człowieka, gdzie na przykład społeczność LGBTQ walczy bezpośrednio o korzyści własne i bardzo często, w większości przypadków w zasadzie, mają, można powiedzieć, gdzieś jakąś sprawiedliwość totalną, jakieś tam wartości wyższe. Przecież nie walczą o sprawiedliwość dla zwierząt. Owszem, to jest wspaniałe to, że wśród przedstawicieli tej społeczności są weganie. I oczywiście są to osoby jak najbardziej mile widziane i cenione przez nas, ale również są antyweganie. Więc niezupełnie jest taka analogia, bo jako weganie jednak my nie walczymy o korzyści dla nas. My tak naprawdę walczymy o wprowadzenie radykalnych zasad moralnych, czy też etycznych, które słowo wolicie. W tej chwili nie będę się <laughs> zatrzymywała przy tych definicjach, już ostatnio mieliśmy taką dyskusję. Czyli tak na serio, pod tym względem to jednak zdecydowanie bliżej nam do ruchów religijnych i do religii, bo każda religia składa się z tych dwóch elementów, z doktryny i z etyki, z zespołu zasad moralnych dotyczących tej danej religii. I te zasady bardzo często, a nawet na ogół, przewyższają interes jednostki. To w religiach ludzie walczą o jakieś tam wartości wyższe, lepiej czy gorzej zdefiniowane, ale jednak wartości inne niż własny interes.
I w wideo tym odsyłam widzów, aby obejrzeli wywiad pewnej eks-muzułmanki, obecnie polityczki, działaczki, aktywistki, dotyczący strategii islamizacji świata. Nawet nie wiedziałam, że ta strategia jest tak ciekawa i że oni tak bardzo poważnie do tego podchodzą, tak bardzo profesjonalnie, że nawet podzielili społeczeństwo na różne segmenty i wymyślają odrębną propagandę dla każdej grupy społecznej. I co więcej, w swoich planach jak najbardziej uwzględniają na przykład tą młodzież lewicową i sprytnie próbują wykorzystać, wkomponować się w ich hasła i w ich przekonania. I to jest coś w ogóle <laughs> niesamowitego. To jest coś, czego totalnie zresztą brakuje weganom, bo weganie bardzo często, na szczęście nie moi widzowie. Ja jestem naprawdę szczęśliwa, że mój kanał odwiedzają osoby bardzo różne, naprawdę bardzo różne, o różnych przekonaniach, światopoglądach i religiach. Sporo tu jest właśnie osób religijnych, często o poglądach sprzecznych z moimi, ale i tak się cieszę, że tutaj zachodzą i wdają się w dyskusję, <laughs> bo to jest właśnie coś, czego brakuje takim typowym weganom, którzy myślą, że wystarczy, jeżeli będą kierowali swoją narrację do lewicy. A przecież tej lewicy to jest, no w Polsce to jest przecież raczej no niemalże garstka. Jeżeli spojrzymy na wyniki wyborów, to tych wyborców jest bardzo mało, co oczywiście nie oznacza, że osób o poglądach lewicowych jest równie mało, może po prostu oni nie chcą głosować na tych polityków, być może tyle i tylko tyle. No ale mniejsza z tym, chodzi o to, że nie ma czegoś takiego wśród wegan jak obszerna strategia, jak dotrzeć do każdej z grup społecznych, w jaki sposób korzystać nawet ich aktualne poglądy, jak pożenić ten pogląd, który chcemy im w cudzysłowie sprzedać, z poglądami, które oni już wyznają, po to, żeby to było jakieś takie bardziej przystępne. Więc no ogólnie wydaje mi się, że naprawdę jako weganie moglibyśmy się wiele nauczyć od islamistów i ich planu islamizacji świata. No plus to, że wydaje mi się, że czego weganie bardzo nie chcą przyznać, wielu wegan nie chce przyznać, no ja uważam jednak, że nas jednak więcej łączy z religiami niż z ruchami sprawiedliwości społecznej. No właśnie, chociażby z tego względu, że walczymy o wartości wyższe, a nie własny interes, o własną koszulę bliską ciału. Ale też nie o tym chciałam dokładnie rozmawiać w tym wideo. Idąc dalej tropem, oglądałam inne wywiady z tą panią. Jeżeli oczywiście zechcecie, to po prostu wejdźcie na kanał Weganika. Wideo jest oczywiście po angielsku, no ale również i ten wywiad, i te inne wywiady z tą panią są także po angielsku.
Oczywiście używajcie automatycznych tłumaczeń, jeżeli ktoś nie rozumie angielskiego. Ja zresztą tam mówię bardzo prosto, bo to też już nagrywałam w nocy, już nawet nie chciało mi się za bardzo myśleć i niczego tam wymyślać. Po prostu spontanicznie powiedziałam kilka słów, które chciałam powiedzieć, co mi leżało na sercu, tak jak zresztą w tej chwili też to robię, jest w tej chwili 5 rano, już miałam iść spać, ale jeszcze pomyślałam, że się podzielę z wami tą refleksją, bo teraz będzie to, do czego tak na serio zmierzam i co tak naprawdę chciałam przekazać w tym filmiku. Chodzi o to, że w jednym z tych wywiadów padły takie słowa, że jednak te ruchy religijne, chociażby takie jak właśnie islamiści, ale również chrześcijanie też to stosują, może nie tak ogólnie w każdym kościele, ale są przecież te różne też ruchy chrześcijańskie, prawda? I co się stosuje? Jest taka dbałość o członków. Oni właśnie nawet powiedzieli w jednym wywiadzie, że muzułmanie tak mówią do tych swoich tych kandydatów na członków, tak żeby zjednać tych ludzi, tak do siebie przywiązać, że się zwracają bracie, siostro. I ja się tak na chwilę zastanowiłam, pomyślcie, jaką energię niosą w sobie te słowa. Wyobrażacie w ogóle sobie coś takiego, gdybyśmy my tutaj, w tej nawet mikrospołeczności, nawet tej z tego kanału, ci, którzy się tu spotykamy często w sekcji komentarzy, już się co nieco znamy, w ogóle w tym środowisku wegan, gdybyśmy, wyobraźcie sobie, my zaczęli zwracać się do siebie, bracie, siostro, czy czujecie to ciepło bijące z tych słów? Gdybyśmy tak siebie traktowali, gdybyśmy my w ogóle jako weganie zaczęli dbać o siebie nawzajem, o innych wegan, wyobrażacie sobie, jak totalnie wiele by to zmieniło? Żeby takie zwykłe, samotne osoby, jacyś zagubieni nastolatkowie, nastolatki, którzy szukają swojego miejsca na świecie, swojej społeczności. Czy oni nawet też mówili o imigrantach, że ci imigranci, którzy tam przybywają do tych nowych krajów, niby w poszukiwaniu lepszego życia, jednak spotykają się z chłodnym często przyjęciem, z wrogością, nikt nie jest nimi zainteresowany, no i kto ich do siebie przytuli? No najprędzej bracia muzułmanie się do nich zgłoszą, no i ich mają, bo oni dla nich mają jakąś ofertę, wychodzą do nich z sercem. I teraz pomyślcie, gdybyśmy my jako weganie więcej myśleli o ludziach, którzy wstępują w nasze szeregi i również o nas nawzajem. Gdybyśmy my siebie szanowali, traktowali ciepło, bratersko, no przecież to by totalnie wszystko zmieniło. Bo zobaczcie, razem walczymy o zwierzęta, ale każdy sobie, każdy sobie, każdy we własnym zakresie, a przecież to jest w ogóle też niesamowite, jak często weganie siebie podkopują, krytykują. I teraz tak myślę sobie, Te osoby, które przychodzą na przykład się czepiać o jakieś szczegóły, których nie zgadzają się ze mną i nie mogą po prostu zaakceptować, że no okej, w czymś tam się nie zgadzamy. No spoko, no i co z tego? To jest normalne, przecież powinniśmy się nie zgadzać w jakichś kwestiach, prawda? To byłoby głupie, gdybyśmy jako weganie się we wszystkim zgadzali. Fajnie, że jesteśmy inni, prawda? Ale te osoby nie zapytają na przykład, czy czegoś ci nie potrzeba, czy nie jesteś zmęczona tym ciągłym nagrywaniem filmików, tylko wyszukują jakichś szczegółów, co do których tam nie zgadzają się. I to też nie chodzi tylko o podkopywanie kogoś, kto już działa, kto już coś robi, ale też brakuje takiego zainteresowania i wsparcia kogoś, kto jest na początku drogi albo załóżmy założył kanał, próbuje coś zrobić. Nie ma czegoś takiego, że widzimy, że o, nasz brat, na przykład Bart Hart, ma kanał, super treści, wartościowe i tam mało ma tych wejść, to kurczę, pomóżmy mu, pomóżmy, wejdźmy. Dajmy mu lajki, komentarze, otoczmy go jakimś ciepłem, albo teraz tą inicjatywę, z którą wyszedł. Przecież ten człowiek płaci ludziom za to, żeby chcieli tworzyć tą społeczność. Zobaczcie, teraz w środę znowu się spotykamy na tych wegańskich grach i on pozwala nam wygrywać pieniądze, on płaci nam swoje własne, prywatne pieniądze po to, żebyśmy chcieli brać w tym udział, żeby to jakoś rozkręcić. Jak jest opór, to jest po prostu... No to jest po prostu niewybaczalne. No jak w Polsce jest tylko 25 wegan łącznie z nim, czyli poza nim 24 osoby. Ja was oczywiście bardzo proszę, kto jeszcze tam się nie zarejestrował, przecież rejestracja to jest prosta sprawa, to zabiera, nie wiem, 2 minuty i spotykajcie się tam z nami, no spróbujmy coś w tej Polsce zrobić, jakąś społeczność utworzyć. Nie mówię, że w tej chwili, w tym kształcie to już jest optymalne, bo tam jest za mało trochę miejsca i czasu na ten taki indywidualny nasz kontakt między sobą, ale tam już są nasze sugestie, nasze uczestników, żebyśmy więcej mieli tam czasu na taką swobodną, spontaniczną wymianę zdań. I ja jestem przekonana, że ta platforma będzie ewoluować, te spotkania będą ewoluować. Ale to też nie chodzi tylko o to. Zobaczcie w ogóle na... Więc oczywiście gorąco zapraszam, zarejestrujcie się tam, ale to też nie myślę, że <laughs> ja w tym momencie nagrywam ten odcinek w tym celu, żeby to reklamować. Po prostu taka prośba, kto jeszcze się nie zarejestrował, żeby jednak dołączyć i żebyśmy próbowali tworzyć społeczność. Ale zobaczcie, na świecie jak to wygląda. Są celebryci, wegańscy celebryci i to jest w zasadzie parę osób, jest to jakaś policzona liczba osób i te osoby, konkretnie te osoby, faktycznie dostają sporo wsparcia.
Są wspierani przez widzów, przez fanów, otrzymują także wsparcie finansowe. I to często ogromne, w ogóle no nieprzystające do tego, ile potrzeba wsparcia na jakąś taką działalność YouTube'ową. Ale oprócz tego jest cała masa mniejszych twórców, aktywistów na całym świecie i oni nic nie mają, żadnego wsparcia. No oczywiście ja też należę do takich osób, ale nie mówię teraz tylko we własnym imieniu po to, żeby się żalić, tylko mówię w imieniu wszystkich aktywistów na świecie, którzy wydaje im się, że wstępują w szeregi jakiegoś ruchu, że chcą współdziałać, współpracować i po prostu żadnym echem to się nie odbija w samym, nawet tym środowisku. Nie ma żadnego wsparcia, nie ma wsparcia ich działalności, nie ma ciepła, nie ma o fajnie, że jesteś, fajnie, że coś robisz. Fajnie, że mamy kolejnego aktywistę czy kolejny kanał. O fajnie, że poruszasz inną tematykę, że masz inne argumenty. Fajnie, że masz inne spojrzenie na jakąś kwestię. Nie ma tego. Jest tak jakby ściana, nikogo to nie obchodzi. Zobaczcie, jaki to jest kontrast wobec tego takiego ciepłego przywitania przez chociażby muzułmanów. Bracie, witaj bracie, witaj bracie. I każdy chce być tym bratem i no właśnie, tam jest idea witania nowych, a wśród wegan jest zimna ściana ignorancji, nieprzychylności wobec nowych. Ja czasem mam wrażenie, tak jakby chcieli wypychać nowych, tak jakby traktowali, nie wiem, jak konkurencję, to, że ktoś w ogóle coś jeszcze próbuje tu robić. Czasem mnie to szokuje, ale myślę, że po prostu błąd leży u podstaw, bo oczywiście nam chodzi o zwierzęta, o ratowanie zwierząt. Oczywiście, że tak, ale w tym wszystkim, czy my się przypadkiem nie zagalopowaliśmy w taki sposób, że no faktycznie myślimy, w głowie mamy kurczaki, świnie, wielu wegan, myślę, że może nawet nienawidzić ludzi, bo oczywiście ludzie są przyczyną tych wszystkich nieszczęść. I no niestety tutaj brakuje tego elementu, tej takiej wręcz miłości braterskiej, która jest w religiach, bo religie jednak nakazują patrzenie na bliźniego no jak na brata umiłowanego. Tam jest miłość między członkami i niestety ja to pamiętam z ruchów w kościele. Też już jako nastolatka przynależałam do różnych ruchów, jeździłam na różne rekolekcje, do zakonów i no, przebywałam w tym środowisku. I tam było to ciepło, był ogrom ciepła, ciepła, serca. Tam każdy czuł się taki mile widziany, wręcz kochany.
To jest coś, czego totalnie brakuje właśnie w tym ruchu. I wydaje mi się, że no jeżeli ruch wegański jest stworzony w dużej mierze przez ateistów, przez faktycznie przedstawicieli lewicy, być może to są osoby, które w życiu tego nie zaznały, bo być może po prostu nigdy nie były członkami żadnych religii. Nie wiedzą, co to znaczy być członkiem jakiegoś ruchu typu właśnie religijnego. Nie wiedzą, co to znaczy być chcianym przez jakąś społeczność, być dobrze przyjętym od początku, a nie dopiero jak się jest sławnym, bo to jest w ogóle katastrofa. Weganie dopiero liczą się z tymi, którzy są sławni. Musisz mieć najpierw, nie wiem, 50 tysięcy subskrybentów chyba, żeby zaczęto ciebie w ogóle liczyć się z tobą i w ogóle wysłuchać, co masz do powiedzenia. To jest katastrofa. W religiach jest odwrotnie. Przychodzi ktoś nowy, to może być pijaczyna, to może być narkoman i jest po prostu zalewany deszczem miłości. Ludzie się cieszą, że ktoś taki przyłączył do nas. Słuchajcie, jest już naprawdę rano, już się rozjaśnia. Ja już skończę to swoje przemówienie, ale na pewno będę chciała kontynuować ten temat i na pewno będę miała ofertę ze swojej strony właśnie w takim kierunku, żebyśmy my siebie też bardziej wspierali, żebyśmy byli fantastyczną społecznością. Oczywiście Bart też takie coś próbuje robić, po to założył te wegańskie gry i po to płaci wręcz ludziom, po to, żeby zechcieli rozkręcać tą społeczność i ją tworzyć, dlatego naprawdę no nie można tak człowieka odrzucić, nie wolno, no to jest niemoralne, to jest nieetyczne. Trzeba naprawdę, musicie wszyscy tam się zarejestrować i naprawdę w środę chcę widzieć więcej z was. No ale to jest Barta koncepcja, ale ja też za jakiś czas, myślę, że może we wrześniu, przedstawię swoje propozycje, bo mam też bardzo ciekawe propozycje i najpierw niestety będę musiała przedstawić swoją ofertę edukacyjną, bo niestety muszę pomyśleć o swoim interesie, o tym, jak w ogóle przeżyć, przetrwać i wyjść z dołka finansowego, ale jak już co nieco ogarnę te sprawy, to przedstawię taką ofertę grup wsparcia. I myślę, że ta idea, bo przedstawię bliżej tą ideę, dlaczego to tak widzę w taki sposób, myślę, że to może być bardzo ciekawe. Zapraszam do dalszego oczywiście śledzenia i oczywiście do rejestracji na wegańskich grach. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!